Proszę Państwa, dzisiejsza pogoda, może tego nie widać za nami, ale bo siedzimy w cieniu, inaczej byśmy pewnie już płynęli, jest tak piękna, tak wspaniała, że się chce, chce się żyć, chce się pracować. Jeszcze jadąc dzisiaj rano do pracy, zobaczyłem ten ogrom ludzi na bazarze i pomyślałem, dzisiaj nagramy program, w którym główną, głównymi bohaterami będą nasi wysłannicy ulicy.
Ulicy.
Dojechałem do pracy i mówię, Tomek,
Nie mam skarpetek. A ja powiedziałem, nie, masz, ale za krótkie.
mam, bo, bo bieda w wódeku. <laughs> Wymyślmy pytania, którymi nasi wysłannicy ulicy mogliby dzisiaj zaskoczyć kupujących na bazarze. Także witamy w bardzo nietypowym programie. Dzisiaj Tomasz Korzeniewski.
I Łukasz Zdolski.
Tomku, powiedz, jakie pytania wpadały nam do głowy.
Yy, najważniejszą chyba teraz imprezą, która będzie odbywała się u nas we Włodawie, będą Dni Włodawy, czyli Dni naszego miasta. Także to pytanie powinno paść yy, podczas yy, przeprowadzania rozmów z naszymi mieszkańcami. A gdzie się najlepiej rozmowy przeprowadza? Gdzie jest najwięcej mieszkańców?
Na bazarze!
Na bazarze.
Kiedy i gdzie odbędą się w tym roku Dni Włodawy?
E, nie wiem, ale chyba w czerwcu.
W czerwcu. Podpowiem, że po Bożym Ciele będzie to szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. A czy wie pan, jakie zespoły wystąpią w tym roku?
A tego to nie wiem. Nie wiem.
No to też podpowiem, że będzie to zespół Fil i Poparzeni Kawał trzy. Zna ich pan?
No znam, znam, znam.
A dobrze zna ich pan piosenki?
Znaczy nie wszystkie, ale tam niektórych tam kojarzę.
A czy może pan zanucić jedną z nich?
Ty, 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 ry, ty, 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 ry, ry, ty, ty, ry, ry. Starszy?
Czy wie pani, kiedy i gdzie są organizowane Dni Włodawy w tym roku?
No nad Jeziorem Białym, no gdzieś mogą być organizowane.
Dni Włodawy nad Jeziorem Białym?
Nie, to tutaj na miejscu, we Włodawie chyba, na Muszli.
Na Muszli? No powiem pani, że nie. A jak pani myśli, gdzie?
No to dlaczego wy nie poinformujecie nawet nas, nas mieszkańców?
Tak, a więc Dni Włodawy będą tutaj. szesnastego, tak, szesnastego, siedemnastego, osiemnastego.
To bardzo źle, bo to kiepskie miejsce.
A czemu kiepskie miejsce?
No bo daleko i część Włodawy nie przyjdzie. Za daleko.
Kiedy, kiedy będą te Dni Włodawy? Jak pani myśli?
Myślę, że może gdzieś koło przed dziesiątym czerwca.
Podpowiem, że po Bożym Ciele. A jak pani myśli?
No to szesnasty.
szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. A jeśli chodzi o lokalizację?
Może tutaj, w tym miejscu?
No proszę, zgadła pani. A czy wie pani, e, jakie zespoły wystąpią w tym roku?
Nie wiem.
To ja podpowiem, że Fil, Poparzeni kawą trzy. Co pani myśli na ten temat?
No bardzo fajnie.
Czy wie pani, kiedy i gdzie odbędą się Dni Włodawy?
Kiedy, gdzie? Tutaj, we Włodawie oczywiście, jak nie Włodawy, szesnastego czerwca. Wypada na sobotę i niedzielę bodajże.
A jakie zespoły w tym roku będą uczestniczyć w Dniach Włodawy?
Ale jak przyjadę, to się dowiem.
No, ludzie na pewno nie wiedzą jeszcze za wiele rzeczy na temat Dni Włodawy, ponieważ nie zaczęliśmy kampanii informacyjnej, którą będziemy zaczynać już od najbliższego tygodnia, ale trzeba przyznać, że ogrom ludzi jest na tym bazarze. Policzyłeś?
Ja nie, ale są specjaliści, którzy w tym temacie mm, zdali chyba na sześć.
No, to musieli być jacyś magicy.
Lub magowie.
To jest strój czarodziejski.
To jest pan magiem, tak?
No, magiem, nie magiem, ale się zajmuję pewnymi rzeczami takimi.
Jest pan magikiem?
Praktycznie zajmuję się medycyną konwencjonalną taką. Uzdrowicielem jestem. Mam swój gabinet, przyjmuję, po Polsce jeżdżę, za granicę jeżdżę, robię na telefoniczne zabiegi. No, wiele ciekawych rzeczy robię, których po prostu przeciętni ludzie nie mają pojęcia o tych rzeczach. Z diagnozą na miejscu, z diagnozą na telefon. I efekty są bardzo tego skuteczne.
A ile pan dzisiaj naliczył osób na targu?
Zaraz panu powiem. Czarodziejska moc.
To, to może ja pomogę. Zaczniemy e, od tamtego pana, co przychodzi. Jedna osoba, druga osoba.
Który w ogóle tutaj w tej chwili się znajduje? No, około jakieś trzysta osób.
trzysta osób i to pewne informacje, tak? I to pewne informacje.
No, w tej chwili na przykład. No, plus minus tam około dziesięciu w to czy dwudziestu w to. Ale tyle na pewno jest.
Ostatnio w naszym przeglądzie prasowym rozmawialiśmy, że y, rozmawialiśmy o tym, że dużą popularnością cieszył się, no bo musiał się cieszyć popularnością, musiały się cieszyć lewe fajki, skoro były sprzedawane spod lady.
W sklepie chemicznym.
<laughs> Tak. Ciekawe, co ludzie najchętniej kupowali na naszym bazarze.
A dlaczego fajki kojarzą się panu z bazarem?
Może dlatego, że mieszkam w Lublinie, gdzie jak się tylko wchodzi na bazar obok P K S-u, to wszyscy pytają: fajki? Y, alkohol? Lewe dzięgi? <laughs>
Mam nadzieję, że u nas tego nie ma.
Zobaczmy, co u nas cieszy się największą popularnością.
Kupiła pani coś dzisiaj na naszym bazarze?
Dzień dobry, tak.
A co takiego?
A koszulę mężowi kupiłam.
A co pani godnego polecenia znalazła?
No właśnie mówię, że koszulę męską.
Czy kupiła pani coś dzisiaj na bazarze?
No kupiłam. Ale do czego to jest nagrywane?
Do Włodawskiej Telewizji.
Do Włodawskiej? Mhm. No kupiłam, kupiłam.
A co takiego?
Bluzkę.
A czego pan szuka na dzisiejszym targu?
Na dzisiejszym targu to przyjechałem sobie kupić trawkę, zasiać kuską. Taką, taką, żeby po prostu mieli na całe lato do jedzenia. No i przy okazji popatrzeć, czym się tu handluje. W zasadzie jest wszystkiego pełno.
A w tym miesiącu czego pani najwięcej sprzedała?
Czego ja najwięcej sprzedałam? No najczęściej idą kołderki, pościel. Zapraszamy.
A czy uważa pani, że pomimo tak dużej konkurencji supermarketów czwartkowy targ jest potrzebny?
Jednak y, ludzie są przyzwyczajeni do tego, żeby, nawet jak to się mówi, podpisać listę na rynku.
A co dzisiaj pani kupiła na targu?
Ym, skarpetki. <laughs> Chłopaki, nie wygłupiajcie się.
A jaki towar <laughs> cieszy się największym wzięciem?
Na rynku?
Na rynku, tak.
Nie wiem, bo jestem raz na milion lat.
Pamiętasz, Łukaszu, y, kilka lat temu po Włodawie jeździły y, patrole stróżów miasta na rowerach.
Na rowerach było, prawie jak Pacific Blue.
Pamiętasz? Słuchaj, a idąc y, tym tropem, gdybyśmy na przykład posunęli się dalej w naszych rozważaniach i gdyby powstała policja konna,
Ciekawe, czy taki pomysł spodobałby się włodawiakom.
ale to musielibyśmy ich zapytać.
Zapytajmy.
Czy uważa pani, że w okresie letnim policja powinna poruszać się konno?
Konno raczej nie.
A dlaczego?
No nie wiem, szybciej samochodem jest jej, a już ja będę w telewizji.
A może, a może rowerem nie konno?
No może takim tym składakami, czy to jak tam takimi, co to jeżdżą.
A czy uważa pani, że w okresie letnim policja powinna poruszać się konno?
Po Włodawie? Nie, no chyba nie, to już lekka przesada.
A to jak nie konno, to może na rowerze?
A rowerami prędzej, tak, oczywiście. Rowerami jak najbardziej. Nikomu nie zaszkodzi.
Czy uważa pan, że w okresie letnim policja powinna poruszać się konno?
Konno? Zależy gdzie. Jak?
No po mieście.
Po mieście? Tutaj co chodzi o Włodawę, to raczej nie. Nad Białym Jeziorem lepiej by było.
To może jak nie konno, to na rowerach?
Na rowerach może być.
Tak, na rowerze to dużo osób się nie przewiezie. Jakby trzeba było jakąś interwencję i na przykład grupę ludzi zebrać, to ciężko. Dlatego zawsze przydaje się transport publiczny. I tak pomyślałem,
No niestety, chyba u nas nie za bardzo z tym transportem, prawda, teraz.
skoro nie ma P K S-u, To ciekawe, co by włodawiacy powiedzieli na lotnisko we Włodawie.
O, proszę, bardzo modny temat.
Zapytajmy zatem, co włodawiacy myślą o pomyśle budowy lotniska we Włodawie. Dodamy tylko, że to jest nasz autorski <laughs> pomysł i nie ma nic wspólnego z rzeczywistością.
A czy uważa pan, że po zlikwidowaniu P K S-u alternatywą byłby wybudowanie lotniska?
Eee, czy powiem szczerze, lotnisko tutaj na czternaście tysięcy mieszkańców nie za bardzo. Tam zawsze można dojeżdżać tam pod Świdnik.
A czy odkąd został zamknięty P K S, czy może być alternatywą wybudowanie lotniska?
We Włodawie? <laughs> Chyba pan żartuje. Aczkolwiek świat idzie do przodu, a więc całkiem możliwe, <laughs> że będzie, może ktoś w przyszłości wybuduje tu lotnisko.
A czy uważa pani, że odkąd został zamknięty P K S, alternatywą byłoby wybudowanie lotniska?
Nie. Bo się by nie utrzymało w tych warunkach.
No i tak oto z lotniskiem, z konną policją robi nam się światowo we Włodawie, robi nam się taka Warszawa, tylko żeby nam tutaj za dużo rzeczy z Warszawy nie przyszło jakieś... No ciekawe, co by było, jakby nagle ktoś chciał zrobić marsz feministek we Włodawie albo paradę równości.
No to również musimy zapytać naszych mieszkańców.
Czy uważa pan, że powinien odbyć się marsz feministek w naszym mieście?
Jak będą chciały, to niech idą.
Ewentualnie Parada Równości.
Nie, ja to, no jak chcą iść, to niech idą, no, bo świeże, świeże powietrze. Nie, znaczy, ja to mam do tego obojętny stosunek, więc jak chcą iść, to niech idą.
Co pani myśli o zorganizowaniu marszu feministek w naszym mieście?
Myślę, że nie jest potrzeba. Nie ma takiej potrzeby.
A może Parada Równości?
Tym bardziej.
Wszystko, co powiedzieliśmy w dzisiejszym odcinku dla Państwa, to był taki żart, tak z przymrużeniem oka, a dzisiejszy odcinek miał za zadanie tak naprawdę zaprosić Państwa na najbliższe wydarzenia, które y, odbędą się tutaj u nas we Włodawskim Domu Kultury. Łukaszu, proszę bardzo.
Już czwartego czerwca Zjednoczone Siły Natury, Targ Staroci, Swap Party i otwarcie widniejącego za nami ogródka letniego, czyli Jam Session wraz z koncertem muzyki. To już czwartego czerwca. Zapraszamy, będzie pięknie. I oczywiście impreza, od której zaczęliśmy, czyli Dni Włodawy.
Włodawy.
W tym roku zespół Fil, zespół Poparzeni Kawą trzy, ale nie tylko, kabaret Koń Polski, cała masa wspaniałych, mniej znanych artystów, orkiestra z Mińska wraz z chórem. Proszę Państwa, musicie tam być. Musicie być z nami.
No, te dni są skierowane przede wszystkim do, do Państwa.
A my dziękujemy za uwagę. Tomasz Korzeniewski.
I Łukasz Zdolski.
Gdyby miał pan jedno życzenie dotyczące naszego miasta, co pan by w nim zmienił?
O, ja nie z tego miasta.
A w swoim mieście co by pan zmienił?
Ja ze wsi. <laughs>